Kiedy jest dobrze i kiedy źle, my trzymamy się razem. Wsparcie i szczęście dla nas ważne, my trzymamy się razem. To pięcioraczki z Brookhaven, a ja z nimi tam jestem.
O tak, o tak, o je, tak się cieszymy, bo widzowie, wreszcie spadł śnieg u nas w Brookhaven, a u was może w mieście jest śnieg? Dajcie znać w komentarzu, bo tu, gdzie ja mieszkam, w prawdziwym życiu nie ma niestety śniegu i śnieg nas ominął, ale mamy chociaż w Brookhaven, cieszycie się?
Bardzo się cieszę, ja się nie mogę doczekać, ja kocham, jak jest zima. I wiesz, co kocham najbardziej w zimę?
Co kochasz?
Sanki, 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 na sanki, pozjeżdżać z górek, plusy na jabłuszku, nawet na worku na śmieci, na czymkolwiek.
O, ej, no właśnie! To jest genialny pomysł, możemy iść na sanki, możemy wykorzystać ten śnieg. Ej, chodźcie, idziemy zobaczyć, czy jeszcze w ogóle pada, bo wydaje... Wow, patrzcie, jak to pada, aż nie widać, jaka śnieżyca.
Ale jest super, to jest idealna pogoda na sanki.
Ej, wiecie co? My musimy się przecież ubrać, bo przecież nasze ubranka za...
O, jak mi zimno!
zamokną. No właśnie.
Ja się chowam! Ja zmarzłam!
<laughs> Ej, widzowie, zostawcie teraz łapeczkę do góry, każda jedna łapeczka do góry to jest jedna śnieżynka więcej, dawajcie, klikajcie, zobaczcie, ile śniegu pada, hurra, już niedługo święta!
I będą prezenty!
Dobra, ale wiecie co? Nie możemy, nie możemy tutaj tak być. Chodźcie szybko, idziemy się ubrać w jakieś kombinezony, musicie ubrać czapeczki, szaliki, rękawiczki, wszystko, idziemy na sanki, na jabłuszko.
Trzeba ubrać czapkę, kurtkę, wszystko.
A ja w tym czasie pójdę do swojego pokoju i też się chyba ubiorę. Słuchajcie, chciałam wam powiedzieć, widzowie, że trailer jest już na moim kanale. Dajcie znać w komentarzu, jak wam się podoba i premiera całej piosenki PatiX pięcioraczki, bo już wiecie, że piosenka będzie o pięcioraczkach. Będzie piątego grudnia w piątek o godzinie osiemnastej, więc łatwo zapamiętać piąty grudzień, piątek. Także zapisujcie, zapamiętujcie, no i widzimy się już niedługo. Ja już jestem gotowa, zobaczcie, tak się prezentuję. Mam taki różowy kombinezon narciarski, wiecie co, przyda się, bo naprawdę jest taka mega śnieżyca, tyle śniegu spadło, więc przyda się takie ocieplenie i ogólnie taki kombinezon nieprzemakalny. No i przyszła też do mnie Krysia, oczywiście się pokazać, bo Krysiunia lubi na śnieg. Ulala. Cześć dziewczyny, jesteście gotowe już?
Ja już tutaj ubieram, jeszcze tylko zapinam kombinezonik, mamo.
Czy ja przed chwilą słyszałam, że ktoś tutaj próbuje wskoczyć do wody? Czy wy zwariowałyście? Zamar- zamarzniecie, nie wykorzystujcie tego.
Już jestem!
Wow, ale fantastycznie wyglądacie, jakie wy macie fajne stroje. A widzicie, jak ja mam strój <laughs> narciarski?
I będzie ci bardzo ciepło od stóp do główek.
Tak jest, dokładnie. Okej, no to pierwszy raz po długim czasie jedziemy na rodzinny wypad i pojedziemy autobusem, bo zwykle jeżdżę tym małym samochodzikiem, a tym razem pięcioraczki wreszcie chcą spędzić ze mną czas. Ile śniegu, hurra!
Ale wiesz co, mama? Ten mały samochodzik chyba ma za małe kółka i by się zakopały w tym śniegu.
No właśnie, autobus jest nam bardziej potrzebny, bo ma wyższe kółka i to prawda, to prawda, byśmy się zakopali, gdybyśmy byli tym małym samochodzikiem.
Jedźmy na jakąś super górkę, żeby pojeździć sobie i, i się pozjeżdżać i się pobawić, a będę mogła zrobić aniołka?
Oczywiście, że tak. I zobaczcie, zrobiłam teraz czerwony właśnie taki autobus, który się kojarzy ze świętami. Ej, zobaczcie, jak to jest ślisko!
Ale ładnie.
A, ślisko jest! Wow! O, o.
Mamo?
Yy, ja nie wiem, czy ja opony tutaj wymieniłam. O, o, dobra, wiecie co? Zaraz to ogarnę.
Mama, ty masz letnie opony w autobusie?
Dobra, dobra, nieważne, jakoś dojedziemy. Widzicie, już zjechałyśmy z góry. Trochę inaczej niż zwykle, ale może być.
Ale idziemy tyłem!
Nie no, co ty?
Uważaj lepiej!
Dobra, ale słuchajcie, muszę też nas oświetlić, dlatego że idą święta i możemy też sobie oświetlić tutaj samochodzik. Zobaczcie, wybierzemy sobie może o taki kolorowy. Patrzcie!
A, będziemy mieli... Ej, to jest najbardziej świąteczny autobus, jaki widziałam.
Świąteczny autobus, jedziemy, woohoo! Tylko trzeba jechać bardzo powoli, bo jest bardzo ślisko.
Ale super.
<laughs>
Mama, mam nadzieję, że nie wygrałaś prawo jazdy w chipsach.
No wiesz co, nie przyznaję się, ale to dlatego, że jest naprawdę ślisko i pierwszy raz jeżdżę w takich warunkach w tym roku. Już dawno nie było śniegu, zobacz, gdzie mam tutaj jechać? Czy ty widzisz w ogóle tutaj jezdnię? Bo ja totalnie nie widzę.
Ja nawet nie wiem, gdzie jest chodnik, a gdzie jest co.
<laughs> My jedziemy tutaj koło lasu, zobaczcie, nie wiadomo co tu w ogóle jest. Okej.
Byle iść na górę.
Tu jest chyba ta góra, prawda? Tutaj sobie pozjeżdżamy, będzie naprawdę najbardziej ekstremalnie.
Ale będzie... Ta górka będzie taka wielka. Przecież jak my się rozpędzimy, to ja ha, będę sto na godzinę.
Ej, zobaczcie, ile tego śniegu jest. Normalnie całe buciki mam w śniegu. Ale czekajcie, czy możemy dać sobie tutaj teraz skuter śnieżny? Ej, zobaczcie, weźcie swój skuter, musimy jakoś podjechać tam na górę. Przecież tam się nie będziemy wspinać, jest tam przecież zbyt ekstremalnie, zbyt wysoko. To jest niebezpieczne.
Ja już tutaj biorę skuterek.
Dawaj, dawaj, bierz, Amelko.
Zapraszam! Zapraszam do mnie, ja zabiorę. Proszę, proszę wsiadać.
<laughs> Amelka zabierze kogoś. Na pewno.
Proszę bardzo.
Och, weźcie może każda swój, to by było super, może jakby każda miała swój, co?
Dobrze, jak każdy umie jeździć, to proszę, możecie jechać.
Nie no, Amelko, ty po prostu najlepiej wyglądasz. Ty w ogóle, ciebie w ogóle nie widać tutaj.
Ważne, że ja widzę, gdzie jadę.
Amelko? <laughs> Ej, zobacz, jak my super wyglądamy, naprawdę niesamowicie. Jesteśmy już przygotowane i ja teraz sobie też jeszcze mogę oświetlenie tutaj włączyć, a nie, tutaj nie mogę. No dobra, to co, ruszamy, tylko uważajcie na autobus, musimy czymś wrócić, okej?
A, poczekaj, mama, pięciolatka nie ma skuterka. Poczekaj, ja ją zabiorę.
No dobra, to ty ją zabierz.
Chodź tutaj, skakuj. Halo?
Halo, siadaj!
Skakuj, pięciolaczko! O, proszę bardzo.
O, jest, dobra.
Bo ja, ja ją zabiorę i ja robię, ja robię wyścig.
To co, podjeżdżamy?
Co ty na to?
Dobra, robimy wyścig o łapeczkę w górę, ścigamy się!
Kto pierwszy na górze, to będę ja oczywiście!
Wow! Jak to ślisko jest! Jak to jest ślisko! Dziewczyny, jedziecie?
Uuu, jadę!
<laughs> Amelko, uważaj!
Ja trochę straciłam panowanie!
<laughs> Uważaj! <laughs> Uważaj! To jest naprawdę...
Ja!
Nie! Prawie ja spadłam! Tu jest naprawdę ślisko!
O, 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 o!
Uważajcie na siebie!
No i walłam.
Amelka!
No nie, no co to ma być?
<laughs> Nie, no nasza jazda jest rewelacyjna, ekstremalna, perfekcyjna. Ej, dobra, już zaraz będziemy. I teraz z tej wysokiej góry będziemy zjeżdżać na sankach, tylko jeszcze kawałek musimy zostawić te skutery. Chodźcie, może...
Ała, ała, Klejsie, trafiłaś we mnie! Co ty robisz? Uważaj sobie!
<laughs> Ale frajda, jak super, prawda?
Nie no, wjechała we mnie!
Ej, uwaga, bo spadnę tu! Ktoś mnie prawie zepchnął. Ej!
Widzisz?
Uważajcie!
Widzisz? Nie uważają w ogóle! Masakra!
<laughs> Ej, ktoś tam spadł, patrzcie, on spadł! <laughs>
Wow, mamo, mamo, ja wysiadam, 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 patrz, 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 jak ja zaparkowałam, przecież...
No, lepiej wysiadaj. O, o, dziewczyny tam spadły. Ej, dawajcie, wspinajcie się tu szybciej!
Nie, no zleciały, ale dobrze, że w śnieg, to chociaż mają miękko.
<laughs> Było miękkie lądowanie, na pewno.
Prawda?
Chodź, sprawdzimy sobie tą górę, Ami. Zobaczymy sobie, czy ktoś tutaj już jeździł.
Właśnie. I jak tutaj wszystko wygląda?
Hmm. Ej, czekaj, czekaj, co to jest?
Mama, tu jest jakiś kotek?
Tutaj ktoś jest? Halo?
Cześć, kotku.
Kotek? Cześć, kotku. Albo to jest piesek, bo ma kość.
Kici albo hał, hał.
Hmm, i tutaj się pali ogień? Aaa! Grinch? Eee, hej, Grinchu, ale ja cię nie widziałam.
Dzień dobry.
Nie podchodźcie, nie podchodźcie. No, my się nie spodziewaliśmy, że ty tutaj będziesz, Grinchu.
Mysia!
Ja cię przez cały rok nie widziałam. A ty znowu wróciłeś, bo zbliżają się święta. No tak.
My chcieliśmy tylko iść na sanki, Grinchu.
No właśnie, my chciałyśmy sobie tutaj zjechać z tej górki. Użyczysz nam trochę, nie wiem.
Możemy trochę pozjeżdżać sobie i coś?
No właśnie, moglibyśmy sobie pozjechać na sankach tylko. A dlaczego tak niemiło mówisz? Jak śmiecie tu wchodzić? No normalnie my chcieliśmy tylko skorzystać sobie tutaj pozjeżdżać. Zobacz, jaki jest fajny widok, jak ty fajnie tutaj możesz patrzeć na całe Brookhaven.
Ja zazdroszczę takiego widoku normalnie.
No właśnie.
Ej, ale może Grincha zaproszę też na sanki i on wtedy będzie wesoły.
No możesz się zapytać, czy panie Grinchu może w ramach przeprosin, że nachodzimy cię tutaj w twoim domu, zechcesz z nami zjechać na sankach?
Panie Grinchu, może pan z nami pozjeżdża?
Amelka widzę, że tutaj próbuje <laughs> rozmawiać z Grinchem.
Ja chcę cię zaprosić i może pan pojechać nawet ze mną na jednych.
Panie Grinch. Ale no niech no, już pan się nie da prosić, no. Czy ty mi rozkazujesz? Ja nie idę na żadne sanki, ale z pana jest gbur. Po prostu gburowaty Grinch, on się nic nie zmienił.
Nie ma nic lepszego, jak jest pierwszy śnieg i są Sanki pierwsze, to jest najfajniejsze.
No właśnie, chyba że Amelko, hmm, jakoś go porwiemy. <laughs> Albo wiesz co, może po prostu nie będziemy na niego uwagi zwracać i on sobie jakoś, wiesz, odpuści czy coś.
Słuchaj, mama, zawsze mogę go wziąć na skuter w- ten, śnieżny i wywalić go.
Dobra, to zróbmy tak. Panie Grinchu, no! Nie daj się pan prosić. On jeszcze mówi, że świąt nie będziemy, jeszcze o świętach nie myślimy. No już nie psuj nam atmosfery, będzie fajnie. Pierwszy śnieg spadł w Brookhaven, będzie super. Więc zapraszamy cię na sanki. Chodź, chodź, pokażemy ci, jak się fajnie jeździ na skuterach śnieżnych, a my pojeździmy na sankach. No zobaczysz, fajnie będzie.
Zapraszam, zapraszam!
Chodź, chodź, chodź. Wszystko zabiorę, nie będzie frajdy. Jak to niby? No, na pewno.
Ale co pan niby zabierze?
Chodźcie, zapraszamy.
Proszę wsiadać do mnie, panie Grinch!
Panie Grinchu, chodź pan, panie Grinch. No, pan nie da się prosić, no ja pana Grincha wezmę. Patrzcie, porwałam Grincha, Amelko, mam go!
Dawaj go do mnie, dawaj!
O, dawaj, jedziemy z nim! Dawaj, dawaj, Amelko!
Jedziemy, zabieramy pana Grincha!
<laughs> Dobrze, szybciej! <laughs> Amelko, tego się nie spodziewałam.
Jeszcze raz, jak panie Grinchu się podobał!
Dawaj! Wow! Przewieź go!
Mama, walłam w autobus twój.
<laughs> To nie...
Przepraszam! Nie chciałam!
I teraz w bok, w bok, Amelko, żebyśmy spadli, dawaj!
Uwaga!
Aaaa!
Oj, drzewo prawie waliliśmy!
<laughs> Grinch będzie miał dość sanek i skuterów śnieżnych już.
Ale to jest super. Panie Grinchu, proszę powiedzieć, że to jest najlepsza zabawa, jaką pan miał.
Ej, wiesz co? Amelko, zostawimy go jeszcze tutaj. On będzie musiał sam wejść na górę.
Dobra, czekaj, uwaga, puszczam.
Dobra, proszę bardzo. Niech pan sobie to zostanie i powodzenia.
Proszę. Ja pana tutaj zostawiam, pan se może wrócić do domu na piechotkę.
<laughs> A my uciekamy szybko, chodźcie, szybko, chodźcie.
Szybko, ja biorę szybko skuter, mama, chodź.
Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Chodź, Krysia, uciekamy. O, dawaj, dawaj.
Zostawcie panie Grincha, dobra. I my idziemy na górę.
<laughs> Ej, Amelka mnie prowadzi na skuterze, jak to wygląda.
Ej, a pan Grinch jest na dole, a my na górze.
Wow! Szybko musimy wjechać. A gdzie są pięcioraczki?
O-o.
Zgubiłam je.
Eee, chyba na górze? O, tutaj, cześć!
O, tu są. Ej, ale super akcja, słuchajcie. Zwiozłyśmy Grincha, zrobiłyśmy mu ekstremalną przejażdżkę. On teraz musi sam się wspiąć. Haha, za to, co nam powiedział.
Będzie nasza, góra będzie nasza, bo my ją przejmujemy.
Góra będzie nasza, tak! No przykro mi, panie Grinchu. No, niech pan sobie już tu sam zostanie z tą swoją górą.
Miłej wycieczki, ha, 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 ha.
My już nie chcemy. My już nie chcemy tutaj być. Jedziemy sobie na inną górę. I co? I nie życzę wesołych świąt, bo ty świąt nie lubisz, więc my sobie już idziemy. Do widzenia.
Na razie, Grinchu.
Chodź, Amelko, odjeżdżamy. Jedziemy gdzieś na inną górę, coś innego porobić.
Ale to było... Bo on był wredny i my też zrobiliśmy mu taki trochę żal.
No tak, to prawda. Chodźcie, pięcioraczki, wsiadamy, odjeżdżamy. Chodźcie! Wow! Jakie ja robię tu?
Uważaj, mama, jak ty prowadzisz!
Sześć koła? Co to jest? Te skutery same zjeżdżają. Co tu się w ogóle dzieje?
Bo one już tak się ślizgają, te skutery, że normalnie same jadą.
Dobra, jedziemy, jedziemy na inną górę teraz. Wow, ej, zobaczcie, jak to się chmurzy. Chyba zaraz znowu będzie padać, jak tu szaro jest.
O, o, będzie większa śnieżyca.
Dobra.
Upsi.
Co będziemy robić, jak się tutaj ściemni? No bo właściwie jest zima, to się szybciej ściemni, ale dzięki temu, że będzie śnieg, to jest jaśniej. Może idziemy sobie na jakiegoś burgerka?
Na burgera albo na jakąś gorącą czekoladę. To też jest dobry pomysł.
O! Chodźcie, idziemy się po tych wrażeniach, po, po tej górze teraz najeść i coś...
Zjeść i coś wypić dobrego, jakieś ciepłe picie, bo ja powiem, że trochę mi zimno w nos, bo nos mam na wierzchu.
Tak. W nos! Nosek ci zmarzł! Ojeju!
Tak.
Biedna Amelcia!
Przepraszam, czy ja mogę podwójny cheeseburger, duże frytki i duża cola?
We... Weźcie sobie co chcecie, no. Weźcie sobie co chcecie.
Ja chcę zestaw.
Ej, czekajcie, zobaczcie. Tutaj ktoś jedzie.
Eee,
Czy to Grinch za nami jedzie? Ej, widzieliście to samo co ja? Czy Grinch ma swój samochód? <laughs>
widziałam, że Grinch jechał samochodem.
On jest taki śmieszny, jak na niego patrzę, po prostu nie mogę.
Ale czemu on tu tak przyjechał? Patrz, patrz, co on robi! On tam jeździ na parkingu.
Gdzie?
Normalnie widziałam.
Czekaj, czekaj, zostań, idę go przyłapać.
Widziałam.
Ej, Grinch, Grinch, co ty robisz?
Co ty robisz?
Grinch, stój! <laughs>
On ucieka! Ej, ty!
Grinch, stój! <laughs> Co on robi?
On zatrzyma! On tyłem jeździ, jaki on jest szalony!
<laughs> Grinch! Ja widzę, że ty nas śledzisz! Nie zepsujesz nam świąt, rozumiesz?
I pojechał.
Nie zepsujesz nam! Oh.
Mama, a może on chciał na burgera z nami?
Nie, nie sądzę. Ja myślę, że on zaczął za nami jeździć, bo teraz chce nam dokuczać, bo my mu dokuczyłyśmy.
Dlatego, że go wkurzyłyśmy!
A to nic, my sobie poradzimy. Jesteśmy w szóstkę, a właściwie są pięcioraczki, Samelka, jestem ja, czyli w siódemkę. No nie wierzę, on znowu za nami jedzie?
A on cały czas idzie. Nie, nie.
No cały cz-
Dobra, mama, a może on tu wejdzie do środka?
Dobra, to nie ruszajmy się stąd, udajemy, że jemy i go nie widzimy.
La, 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 la. Ja go nie widzę, żadnego pana Grincha, ja sobie jem mojego cheeseburgera, o tak.
Co on tam robi za oknem? Ja to wszystko kątem oka widzę. Zobaczcie, jakie on kręciołki robi. Co on myśli, że co? Ha. I co? <laughs> On się popisuje.
Nie obchodzisz nas, panie. Ej, po co on podjechał?
<laughs> Co on robi w ogóle? Ej, może ja go obsłużę. Czekajcie, tego obsłużyć.
Dawaj, dawaj, mama.
Dzień dobry. Dzień dobry. <laughs> Czekaj, o, otworzyłam. Ej no, chciał pan Grinch?
Dzień dobry, burger dla pana Grincha.
Przyjmuję. <laughs> Panie, panie Grinch, przyjmę zamówienie. Halo, chce pan zamówić burgerka? O, czekajcie, czekajcie, chyba się odważył, chyba podjechał. O, dzień dobry, panie Grinchu.
Panie Grinch, dzień dobry. My tutaj obsłużymy pana, ja tutaj wszystko przygotuję, burgera, wszystko.
Nie, Amelko, Amelko, takich gości nie obsługujemy.
Nie?
Przepraszamy, panie... E... Ej, patrzcie, Grinch poprosił o zniszczenie świąt. Nie przyjmujemy takich zamówień!
Nie mamy tego w menu. Do widzenia.
Tego klienta nie obsługujemy. Do Widzenia! Nie ma takich próśb!
Nie mamy takiego w menu czegoś.
Nie, nie, nie! Co on gada? Ale mnie teraz wkurzył normalnie. Jak zniszczyć święta? Zaraz zobaczę, słuchajcie. Wezmę teraz zimne ognie i idę go przestraszyć. Idę go przestraszyć!
Dawaj, mama!
Wynocha stąd! Wynocha stąd!
No jedź stąd, ty!
<laughs> Jak on się ślizga! A kysz, a kysz, poszedł stąd! Wynocha! No nie wierzę! Pierwszy śnieg spadł, a on... Co on robi? Patrzcie, do wody wpadł! <laughs> I to jest lód w ogóle! Grinch wpadł do wody!
Ej, on się naprawdę wystraszył twoich ogni.
No mówię ci. Grinch, biedny, utopił.
O, czekaj, Gli...
Ej, co? Wyjechał to! Grinch, chodź tutaj!
Wracaj do Grincha!
Jak zniszczysz nam święta, to nas popamiętasz. Już w zeszłym roku nam zniszczyłeś na Berry Avenue. Nie myśl sobie, że tutaj na Brookhaven nam zniszczysz.
Nie, e, e, to mają być super święta, słyszysz ty?
Właśnie, święta nie będą zniszczone. Mamy propsy i w propsach mamy mnóstwo świątecznych rzeczy. Zobaczcie, postawimy mu. Chodźcie, musimy go przestraszyć, żeby sobie poszedł.
Dobra, dobra.
Gdzie są w ogóle te prezenty wszystkie świąteczne? O, tu mam, dobra. O, patrzcie, stawiamy, będą święta, la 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 la.
Proszę bardzo, wszędzie prezenty, światełka, choinki.
Tak, Grinch, więc wynocha stąd, święta będą, czy ty sobie tego życzysz, czy nie.
Bo na Brookhaven będą święta, bo my kochamy święta i będziemy chronić ich.
Dokładnie, proszę bardzo. Na, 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 tutaj.
Jakie piękne ozdoby świąteczne.
Patrzcie, on się wkurzył, co on zrobił ze swoim samochodem. On z tych nerwów podpalił swój samochód, widzicie to samo?
Co? Mama, to trzeba ugasić, to jest pożar!
<gasps> Co ty robisz? Co ty myślisz, że podpalisz nasze Brookhaven? Nie ma mowy!
Nie, ja to ugaszę!
Dawaj, Amelko, gaś ten pożar, gaś to, no co on zrobił?
Nie będzie pożaru na Brookhaven, nie zepsujesz nam miasta.
Właśnie, wynocha stąd, nie możesz nas śledzić, my chciałyśmy sobie zjechać z góry. A kysz, idź stąd, wynocha, wynoś się! To twój koniec, rozumiesz? Wynoś się, a masz zmiotły, dawaj go, Amelko! Albo ogniem, albo...
Wędką cię dam, chodź tutaj!
Wynoś się, nie zepsujesz naszych świąt. Co? On ma jakąś piłę! A, uciekać! Do domu! Do domu, co on robi? Szybko uciekajcie!
Szybko, szybko, moja wędka nie zadziała na niego!
A! Co on ma w ogóle? Co on ma za pomysły, Grinch? Uspokój się, no!
Uciekajmy!
Szybko, szybko chodźcie do domu, pięcioraczki! Co on w ogóle ma w głowie? On znowu chce nam zniszczyć święta. No nie wierzę, co ten Grinch.
Szybko, mama, idzie za nami, idzie za nami!
O nie, szybko! Się robi ciemno, szybko, szybko.
O, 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 o! Szybko, żeby on nie wszedł, dziewczyny!
Uciekajcie, dziewczyny!
Szybko!
Chodźcie, nie bijcie się z nim! O, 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 dobra, zamykam. O nie, dziewczyny tam zostały, widzę je.
Dobra, idę je uratować!
Dobra, idź, Amelko. <laughs> Otwieram ci, dawaj.
Masz łopaty dostaniesz! Chodź
<laughs> Amelko, uważaj! Aaa, szybko do środka!
Szybko, szybko, szybko! Zamykamy! O!
A kysz.
Udało się!
Do naszego domu już nie wejdziesz, Grinch.
Poszedł stąd!
Świąt nie będzie. Ej, on chce być jakimś władcą. On chce decydować, czy ktoś będzie miał święta, czy nie. Nie ma opcji.
Ty mnie tutaj nie rządzisz tu!
Ej, co on postawił?
Eee, co to, co to jest?
Grinch, zabieraj to. Zabieraj to, Grinch. Co ty robisz? Nie niszcz naszej podłogi!
On nam psuje!
Co ty robisz?
Ej!
On podstawił jakąś bombę tutaj, widzieliście to? O nie, lepiej się chowajmy!
Co to ma być? Ja się odsunę lepiej!
Szybko! Szybko, chodźcie, chodźcie, schowamy się do naszej, do naszej kryjówki. Szybko, szybko, szybko.
Dawaj, dawaj!
Tutaj do góry. Skakuję. Słyszycie?
Słyszałam! Normalnie wywalił coś.
No. Ej, pięcioraczki, chodźcie tu, tutaj będzie bezpiecznie.
Wszyscy na górę!
Dobra, widzowie, zobaczymy sobie, co będzie. Mam nadzieję, że Grinch już sobie odejdzie, bo przecież musi być jeszcze premiera mojej piosenki piątego grudnia w piątek o godzinie osiemnastej. Mam nadzieję, że będziecie. Trailer jest już na moim kanale, sprawdzajcie sobie i widzimy się jutro.